Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Podczas Pucharu Polski w Mińsku Mazowieckim Marek Olejniczak w kategorii kulturystyka mężczyzn wszechwag startował w barwach Paco Lublin. Marku, powiedz, zająłeś dwa razy trzecie miejsce na Mistrzostwach Europy, teraz podczas Arnold Classic szóste miejsce na dosyć dużą liczbę zawodników. Jak myślisz, jak będzie teraz?
No tutaj mamy do czynienia trochę z mniejszą obsadą, ale powiem bardzo wysoki poziom. Jest to czołówka kraju, gdzie wszyscy spotkali się w jednej kategorii, oby o rywalizację nie tylko o upragniony Puchar Polski, a również o kwalifikacje na Mistrzostwa Świata, które się odbędą za dwa tygodnie w Ekwadorze. Chodzi o kwalifikacje w swoich kategoriach wagowych, bo będziesz, będą późniejsze eliminacje do tych Mistrzostw Świata. Jest wielu zawodników, którzy startują w tej samej kategorii, także będą rywalizowali po, wśród dwóch, trzech zawodników w jednej kategorii może uzyskać kwalifikację jeden. Także są takie mini pojedynki, gdzie można zauważyć rywalizację pomiędzy zawodnikami. Jest to zauważalne, jeżeli ktoś się interesuje, wie, kto w jakiej kategorii wychodzi, także zastrzeżę tą rywalizację. To jest właśnie fajne, że pomimo tego, że jest jedna kategoria, tak naprawdę gdzieś tam małe się jeszcze pojawiają. Tak jak w mojej kategorii wagowej, ja z Andrzejem Kołodziejczykiem rywalizujemy o kwalifikację do Mistrzostw Świata, także są emocje naprawdę spore. Myślę, że Puchar rządzi się swoimi prawami. Jest to taka impreza bardzo wyjątkowa, właśnie najważniejsza w cyklu jesiennym. Jeżeli chodzi o moje starty, tak no dwa razy udało mi się zdobyć medal na Mistrzostwach Europy, później miałem przerwę w startach. Zaplanowałem pierwszy raz jesień zeszłoroczną, to była, to był start na Mistrzostwach Świata, ostatecznie byłem szósty. Mam nauczkę, były jakieś tam błędy popełnione, zawsze takie są. W tym roku staram się wyeliminować, przygotować jak najlepiej, żeby no, mieć na pewno lepszą formę niż w zeszłym roku. Chciałbym powalczyć o wyższą lokatę na Mistrzostwach Świata. Najpierw oczywiście się zakwalifikować w dzisiejszym dniu na te zawody, także wszystko jeszcze przede mną, jesteśmy po półfinałach. Myślę, że było ok, też czuję się nie najgorzej. Jestem gotowy, żeby stanąć o, do, do walki o najwyższą lokatę po południu. Także myślę, że będziecie trzymali kciuki. Zobaczymy wszystko, jak to wyjdzie.
No na pewno będziemy trzymali kciuki, dlatego że powiem szczerze, że twoja forma prezentuje się nadzwyczaj dobrze pośród tych zawodników, których mieliśmy okazję zobaczyć na scenie i chyba faktycznie tak jest. Forma, forma jest jak najbardziej.
Szczerze mówiąc, jestem zadowolony z formy. Zawsze to jest taki narcyzm, wiadomo, że i niedosyt, że zawsze się zauważa u siebie jakieś niedociągnięcia. Dlatego no tak to jest w kulturystyce, że trzeba słuchać osób, które obiektywnie wskażą, co jest dobre, co jest złe, co należy poprawić.
Jestem zadowolony z formy, trochę eksperymentuję na Arnoldzie. Inny sposób przygotowań był, też wyszedł, chociażby myślę, że to nie jest taka odpowiednia droga.
Informacja dla zawodników. Zawodnicy, którzy pytali o listy finalistów, czy kto dostał się do finału, te listy ma, mają sędziowie rozprowadzający i sędzia nagród.
Dzisiaj na pucharze e, też inny sposób e, próbuję, także chciałbym do, ostatecznie e, być pewien, co, e, na co zdecyduję się na Mistrzostwach Świata.
Także można u nich sprawdzić, e, sprawdzić, kto dostał się do finału.
To jest najważniejsza impreza, także nie warto ryzykować na tego typu imprezę.
I w szatniach są wywieszone już taka informacja, w szatniach są te listy wywieszone.
Myślę, że na, na takiej jak dzisiaj można takie, takie rzeczy, takie sposoby popróbować. Myślę, że, że się uda, jak na razie wszystko na to wskazuje.
Widzisz na pewno swoją konkurencję i na pewno obserwowałeś, zresztą też znasz e, pewnie większość zawodników. E, czy widzisz jakieś osoby, które no, zagrażają?
Powiem tak, każdy może być zwycięzcą. Puchar jest jeden i zwycięzca jest jeden, ale każdy ma takie szanse. E, rzeczywiście są zawodnicy w lepszej lub e, słabszej formie, ale jest wielu takich, którzy się poprawiają z tygodnia na tydzień, chociażby Andrzej Kołodziejczyk. E, ja znam go od wielu lat i widzę, że poprawia się z zawodu na zawody, także nie należy jedną miarą określać, że po prostu nie ma formy. On się przygotowuje dos- doskonale na imprezę najważniejszą, ma dobrą taktykę przygotowań, także myślę, że on jest na pewno jakimś też tutaj kandydatem, tym bardziej, że będzie bronił tytułu z zeszłego roku. Ja będę go atakował, byłem w zeszłym roku drugi, będę chciał zaatakować tą pozycję naj, naj, najlepszą, chociaż są osoby, które również mają na to apetyt. Bardzo w doskonałej formie jest Tomek Lech, Adam Adamski, najmniejszy z najmniejszych, ale największy Karol Małecki, który właściwie wygrywa wszystko jak dotychczas w swojej kategorii wagowej. Także myślę, że każdy ma szansę pokazać, że może ten puchar mieć, a to się już okaże niedługo, także musicie jeszcze trochę wytrzymać. Ja też również będę o to walczył.
Dziękujemy za rozmowę. Oczywiście porozmawiamy również po zawodach. Em, Dowiemy się, jaki był wynik, a teraz pozostaje nam trzymanie kciuków.
Tak, trzymać kciuki, trzeba się pożywić, trochę uzupełnić płyny, bo tak naprawdę ta prawdziwa walka się rozegra w finał no, za kilka godzin. Także ja muszę być gotowy, także na razie Was zostawię. Życzę sobie smacznego, Wam również, bo macie przerwę i do zobaczenia za parę godzin.